Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z dwoma tomami serii komiksowej Diuna: Ród Corrinów, które w zasadzie są częścią większego cyklu właśnie takich prequeli książkowej Duny Franka Herberta. Za te prequele, a w zasadzie za powieści, na bazie których one powstały, odpowiada syn Franka, czyli Brian Herbert, w towarzystwie Kevina J. Andersona. No, trzeba przyznać, że okładki tych tomików prezentują się naprawdę wybitnie. Niestety za okładki nie odpowiadają ci sami artyści, co za wnętrze, do którego oczywiście za chwilę sobie przejdziemy. Jeśli kompletnie nie znacie Duny, ale oglądaliście na przykład adaptację filmową Denisa Villeneuve'a, to też powinniście bez problemu wchłonąć tę historię. Natomiast jeśli czytaliście po prostu powieść, te prequele właśnie Briana Herberta i, i Kevina J. Andersona, no to w zasadzie macie tutaj po prostu taką graficzną adaptację, która, no, jeśli przeczytałbym powieść, to mógłbym powiedzieć, na ile jest ona spójna i dobrze oddaje ducha tej powieści, ale ja powieści nie czytałem, natomiast odnajduję się w tej historii, pomimo pewnych jej mankamentów. Ale do tego sobie za chwilkę przejdziemy. Jeszcze technicznie powiem, że zostało to wydane w twardej oprawie. Jest to pokryte taką folią soft touch, co moim zdaniem jest bardzo fajnym wyborem. Zdecydowanie lepszym niż błyszczące jakieś takie okleiny. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt kosztuje ten pierwszy tomik okładkowo. Oba były wydane w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no a drugi już ma cenę siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt, więc gdzieś po drodze troszkę to podrożało. No i dobrze, o co fabularnie w tym wszystkim chodzi, tak w ogromnym skrócie. Dla tych, co nie wiedzą, to oczywiście mamy ród Corrinów, czyli ród, który przez lata sprawował imperialną władzę, czyli na głowie, głową takiego rodu był sprawujący władzę imperator. W tym wypadku jest to oczywiście znany nam później z powieści Shaddam czwarty Padyszach Corrino, tak chyba on się nazywał, mam nadzieję, że tutaj nic nie pomyliłem. I on wymyślił sobie, że żeby mieć pełnię władzy nad wszystkimi wielkimi rodami zasiadającymi w Landsradzie, czyli takim, no nie wiem, można by to powiedzieć, parlamencie jakby w tym uniwersum <laughs> kosmicznym, czymś takim, no to żeby mieć nad nimi władzę, postanawia stworzyć za pomocą mistrza Tleilaxian syntetyczną przyprawę. Przyprawę, która normalnie wydobywana jest na Arrakis. Arrakis jako planeta, która trafia w lenno jednego z wysokich rodów. W trakcie tej historii jest oczywiście pod zarządem um, Harkonnenów. No a taką ludnością rdzenną Arrakis są oczywiście Fremeni, których też tutaj możemy zobaczyć, którzy są no, wykorzystywani jako siła robocza, a jednocześnie próba, jest podjęta próba wytępienia ich przez Harkonnenów. Oczywiście tam żyją i czerwie pustyni, i szereg różnych rzeczy. No, ja mam nadzieję, że generalnie znacie e, jakkolwiek Dune, macie jakieś pojęcie, bo jeśli nie macie żadnego, to też myślę, że to nie jest ogólnie komiks dla was. To na pewno nie jest dobry wstęp do tej historii. Tak czy inaczej, warto też tutaj zwrócić uwagę na rysunki, za które odpowiada Simone Ragazzoni oraz Lea Caballero. I to jest pierwszy tom, natomiast w przypadku tomu drugiego już tutaj mamy troszkę zmianę, ponieważ rysunki rozdziału czwartego i szóstego to jest Andrea Scalmazzi, a Simone Ragazzoni wraca w rozdziale piątym wraz z Francesco Mazzolim. I tak muszę powiedzieć, że ten pierwszy tom niestety wizualnie nie przypadł mi do gustu. Ten styl właśnie tego pana Ragazzoni jest taki... Raz, że jest narysowany bardzo niedokładnie, bardzo nieprecyzyjnie, jest taki trochę karykaturalny, taki... Mm, nawet bym powiedział, że on nie jest komputerowy, jest yy, dziwny po prostu. To wygląda trochę jak początkujący rysownik, yy, a jeszcze w takich właśnie scenach, jak gdzieś mamy tutaj troszkę takie oddalenie, postać nie jest gdzieś bardzo blisko, yy, no to szczegółowość pozostawia wiele do życzenia. Zresztą ja wam tu pokażę na przykładzie, yy, jest tu taka scena, kiedy będziemy mieli samego imperatora yy, i on przemawia tutaj do yy, swoich poddanych i podobna scena jest, kiedy widzimy imperatora w tym drugim tomiku i to powinno zobrazować wam, myślę, bardzo dobrze różnicę pomiędzy rysunkiem jednego artysty a drugiego, bo tutaj akurat mamy właśnie tych dwóch artystów. To jest drugi tom.
A to jest pierwszy tom. No i yy, powiedzcie sami, co waszym zdaniem wygląda lepiej? No bo moim niezaprzeczalnie to, co mamy tutaj po prawej stronie. Zarówno pod względem nasycenia barwy, samych kolorów, szczegółowości, pewnej y, takiej y, płynności tej ilustracji, y, proporcji nawet samego bohatera. Y, tu niestety on wygląda strasznie robotycznie, strasznie taki kanciasty. Y, bardzo dziwny jest to rysunek. Po drugie, tak jak jeszcze tutaj postać, jak wspomniałem, jest na pierwszym planie, jest blisko, tak jak jest ona oddalona, to i rysy są jej takie dziwne i jakieś takie dziwne grymasy, miny na twarzy. Tu znowu wygląda jak jakiś taki dzieciak, ten nasz imperator, taki chłystek. No, nie przypominają ci bohaterowie siebie i takich scen niestety jest po prostu bardzo wiele w tym komiksie. Drugim też moim zdaniem ogromnym problemem w tym, aby się w ogóle wczuć w tę historię, jest to, jak ona jest poszatkowana. My ciągle skaczemy z jednego miejsca na drugie. Walach X I, e, szkoła matek Bene Gesserit. E, przeskakujemy stronę dalej, jesteśmy na Arrakin Fremeńskiej Siczy. E, przeskakujemy kilka stron dalej, już rozdział się kończy, zaczynamy kolejny, jesteśmy na Kaladanie. E, Kilka stron dalej, znowu jesteśmy w szkole matek Bene Gesserit. I niestety to tak wygląda w całości. Tutaj jesteśmy na Zanowarze, kilka stron dalej znowu jesteśmy w Pałacu Imperialnym na, na Kajtajnie. A nie wiem, nie dało się tego jakoś tak inaczej pokazać. To, to skakanie naprawdę ciężko jest się wczuć w tę historię. Raz, że postaci jest bardzo dużo, naprawdę jak ktoś chociażby nie oglądał filmu i jakkolwiek nie interesuje się jakoś szczególnie Duną, no to po prostu zgubi się. Zgubi się w nadmiarze tych wszystkich bohaterów. To jest duży minus tej historii. No i właśnie to, jak przeskakujemy tu pomiędzy poszczególnymi ilustracjami. Zatem tematem przewodnim tych dwóch tomów, no i pewnie trzeciego, który powinien nam zamknąć tę historię, jest to, że imperator chce stworzyć tę syntetyczną przyprawę, a w efekcie jakby całego tego procesu trzeba też tę syntetyczną przyprawę przetestować. Kto testuje przyprawę w uniwersum Duny? No nawigatorzy. I tutaj mamy piękną ilustrację nawigatora, którego będziemy tutaj widzieli w całej tej historii.
który zostaje poddany właśnie działaniu tej syntetycznej przyprawy. Co się z nim dzieje, dlaczego tak się dzieje, to oczywiście wszystko sobie tutaj przeczytacie, jak postanowicie sięgnąć po ten komiks. Gdyby pan Raymond Swanland nie tworzył tylko okładek w tym komiksie, ale cały ten komiks, to byłoby fantastycznie, ale niestety tworzy tylko okładki. Okładki, które są fenomenalne. Zresztą na końcu tutaj są też dodatki innych różnych alternatywnych mm, twórców i o Dan Mora to jest klasa, to jest klasa. To tak mógłby wyglądać cały ten komiks, narysowany przez Dana Morę. Ale podejrzewam, że nie, te, nie ten, ta ilość czasu, bo pewnie tworzyłby to znacznie dłużej, no i pewnie nie za te pieniądze. Także a w drugim tomie poznajemy, jak dalej postępuje historia z stworzeniem tej syntetycznej przyprawy, ale jest tu na przykład taki motyw, który jest strasznie głupkowaty. Mianowicie nasi bohaterowie są na statku, na dużym okręcie, który, na którym o, przebywają też inne statki. To tutaj możemy zobaczyć, tak? To jest wnętrze, ładownia, gdzie są różne pomniejsze statki i oni potrzebują tutaj duże ilości przyprawy, aby wymienić cały zasobnik, w którym przebywa nawigator. No i yy, nikt nie może mieć takiej przyprawy. Sam statek nie posiada zapasów, bo to jest zabronione prawem przez imperatora. Ale jakoś takoś dziwnie wyjęty z kapelusza królik jest, no bo przecież na statku przebywają też przemytnicy, którzy mają przyprawy w bród i proszę bardzo, fabuła zostaje popchnięta do przodu. Ja takich zabiegów strasznie nie lubię. One są po prostu tak infantylne, sprawiają, że no autorzy po prostu, nie wiem, czy myślą, że czytelnicy są głupi, czy o co chodzi. Jest tu też oczywiście Baron Harkonnen, a znowu tu wygląda spoko, tu wygląda fajnie, ale tutaj co, tu, co mu się tutaj stało? Czemu on wygląda tak dziwnie? Jest tutaj a, bratanek naszego barona, tak? I on w pewnym momencie zostaje wysłany na Arrakis. No i zobaczcie, to jest ta sama postać. Ta sama postać, którą widzieliśmy tam przed chwilą. No wygląda jak jakaś robotyczna figurka. Jak taka bardzo prosta, plastikowa figurka. To, to jest takie brzydkie. No ja naprawdę z tego nie mogę. Yy, więc moje odczucia są strasznie mieszane co do tej historii, no bo z jednej stronie, strony fajnie, że dostajemy adaptację graficzną tych powieści, które same w sobie też są uważane za raczej przeciętne, ale no to jak ktoś nie chce czytać po prostu całych tych książek, może sięgnąć po coś takiego, a z drugiej strony zostało to jednak przedstawione i brzydko, i w bardzo taki chaotyczny sposób, więc trudno się w tym odnaleźć i nie wiem, czy to jest po prostu dobra alternatywa.
Raczej bym powiedział, że trochę taka ciekawostka dla tych, co to uniwersum w, znają w takim stopniu jak ja. Może to być po prostu strawne do przeczytania, ale tak poza tym no to wypada raczej słabo. Ja bym ocenił te komiksy tak pięć na dziesięć, bo i wizualnie, i fabularnie, no nie zachwyciło mnie to. Ode mnie w tym materiale to wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie. Cześć!